W piątek dwudziestego drugiego marca w Centrum Wsparcia Rodziny w nowo wyremontowanej Serowarni odbyła się gala wolontariatu, w czasie której odsłonięto obraz Macieja Chojnackiego. Artysta był laureatem wielu nagród artystycznych. Uroczystego odsłonięcia dokonała mama zmarłego artysty pani Barbara Chojnacka oraz burmistrz Dzierzgonia. Ten wzruszający moment rozpoczął galę wolontariatu. Uroczystego powitania gości dokonała burmistrz Dzierzgonia, która podkreśliła, jak ważną rolę w życiu gminy odgrywają organizacje pozarządowe oraz ludzie je tworzący. Zwróciła również uwagę na sportowców, którzy również odebrali statuetki za swoją pracę z dziećmi. Jak powiedziała Jolanta Szewczun, tegoroczne nagrody, chociażby dotyczące działalności sportowej, są szczególne. Po pandemii mamy ogromny problem z naszymi dziećmi i młodzieżą, ich stanem psychicznym i relacjami. To, co wydarzyło się w Dzierzgońskim Klubie Sportowym Powiśle, praca, jaką włożyli ci młodzi ludzie w rozwój pasji i zainteresowań naszych dzieci, to prawdziwy skarb, bo nasze dzieci są najważniejsze, podkreśliła włodarz.
Myślę, że to jest najważniejsze wydarzenie w życiu każdej społeczności lokalnej, kiedy można podziękować społeczności za tą pracę, za ich aktywność, za ich zaangażowanie, za tą pracę społeczną. Nie za pieniądze, tylko z potrzeby serca, potrzeby społeczności lokalnej. Realizujemy to, co jest dla nas ważne i co po prostu kochamy robić. Także to jest no, wyjątkowa dla mnie uroczystość, gdzie ja mogę tym mieszkańcom z całego serca po prostu podziękować.
To jest budujące, że została Pani doceniona?
No na pewno, ja w ogóle nawet nie przypuszczałam, że to jest coś takiego, że ja dostanę taką nagrodę. No. Nawet, nawet tam gdzieś tam mi nie, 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 nie przeleciało w żadnych myślach, że, że taka, taka nagroda będzie dla mnie, tak?